Jak w roku 2016 będzie wyglądało twoje życie uczuciowe? No, <laughs> życie uczuciowe Rudego, no. <laughs> Dobre. Hej, cześć was z tej strony Neskot. Muszę poprawić poduszkę, słuchajcie, bo źle mi się siedzi na krześle. Dzisiaj będą quizy, Samequizy i co wolę i takie inne rzeczy, które nie wolę i takie inne wolę. Wolę jak ja pierdolę. Nie, dobra, tego nie było. Dobra, słuchajcie. Dzisiaj pierwszy quiz, jaki będzie, to będzie quiz, na jakim poziomie edukacji jest twój umysł, za który dziękuję dla Kamili, która mi go podesłała, albo w sumie wymusiłem na niej podesłanie mi. Dobra, nieważne, słuchajcie. Jaki jest wynik 6 plus 5? 6 plus 5 to oczywiście jest 11. Czym różni się plan od mapy? A weźmy to pierwsze nacisnę, zobaczymy, czy będzie dobrze. Słuchajcie, a w sumie to ile ja tu mogę wybrać, słuchajcie? Ile ja tu mogę ileś wybrać? Mogę parę wybrać, słuchajcie? Nie, no jeden mogę wybrać. Aha, bo to... Jezu, ja myślałem, że to od razu będzie mi pokazywało, że to jest dobre. Jaki zestaw najbardziej pasuje do szkoły? O kurde, no przecież, że taki, wiecie, w ogóle jakby było bez ubrań, to nie, no dobra, mundurek pewnie pasuje, ale to nie mam takiego czegoś jak mundurek. Najbardziej do szkoły pasuje to chyba tak, poczekajcie, jakbym miał założyć na dziewczynę ubranie, to założyłbym spódnicę. Słuchajcie, spódnicę, tak, albo to też pasuje, to te dwa. Ale to na pewno nie, bo tu by wyglądało, jakby miała, <clears throat> wiecie, pieluchę albo coś jakby naszczała, nasikała, nasrała. To tak trochę nie pasuje w ogóle, słuchajcie. Dobra, co to liryka? Jeden z trzech rodzajów literatury, nie wiem, jest to tekst pisany wierszem, czyli hymn, nie hymn, tylko hymn, pieśni, psalm. Ja bym powiedział, że liryka to jest to ostatnie, nie mam pojęcia. Jaki to jest kolor? Miętowy! Miętowy! To jest miętowy. Jesteś czym? Ścisłowcem? Polonistą? Nie wiem. Nie wiem, jak będzie. Jaka lektura najbardziej ci się podobała? A gdzie jest ten? Kurczę, słuchajcie, nie ma Kubusia Puchatka. Ja tylko Kubusia Puchatka przeczytałem z lektor, no. Znaczy z lektur, nie z lektor. A to nie chodzi o lekturę szkolną, tak? A to ja nic nie czytałem, ja tylko Assassina czytałem, słuchajcie, nawet nie całego. Ale jak już miałem coś, co czytałem, to Ania z Zielonego Wzgórza. Jaką masz średnią? Słuchajcie, ja nie mam średniej tutaj, ale jakbym powiedział, jaką mam średnią, to jakby nie patrzcie, jestem najlepszy z klasy, więc 5-6 bym powiedział. Podstawówka, kuźwa, 5-6 średnia i podstawówka, naprawdę? Jest to aż 1/16 wiedzy matury. Dobra, dobrze, że nie muszę robić matury, bo po prostu, no nie muszę, bo nie mam matury i mieć nie będę, bo nie uczyłem się w Polsce, mieszkam w Danii, tak hello, więc logika. Dobra, nieważne. Dzisiaj następnym quizem będzie jaką lamą jesteś, za który dziękuję dla Oliwii, która napisała mi go już jakiś czas temu pod odcinkiem, jeszcze na dodatek na Facebooku i ma taki dziwny im, nazwę taką Oli Ja nie rozumiem osób, które ustawiają sobie początek imienia jako imię i koniec imienia jako nazwisko. To jest takie żenujące, po prostu ja tego nie rozumiem. Albo na przykład imię i potem jest nazwisko XD. Też jest głupie, też tego nie rozumiem, nie wiem, po co ludzie to robią, naprawdę, nie mam żadnego pojęcia. Tak samo nie rozumiem ludzi, którzy ustawiają sobie w pracy szlachta nie pracuje. Nie rozumiem ludzi, którzy tak robią, bo to jest po prostu zwyczajnie żałosne, no po prostu i tym sposobem się ośmieszasz zwyczajnie. Dobra. Lubisz lamy? Lubię lamy, bo plują fajnie. Jak lubisz czerwony, lubię kolor. Wiesz co? Wybierz coś, Jezu, nie wiesz co. Wybierz coś, cukierki, miecz, kot, kot. Co lubisz jeść? Lubię jeść larysy, popcorn, lubię jeść popcorn, tak. Wybierz pojazd, Wybierzmy pojazd, no wybierzmy pojazd, wybierzmy ten pojazd, to jest bardzo fajny pojazd, tak. Co lubisz robić? Nic. Jeść, bawić się, gotować, wszystko, szukać przygód. O, byłem ostatnio w parku linowym, słuchajcie. Wszystko lubię robić, tak. Jaką lubisz muzykę? Pop, rock, to co mi wpadnie w ucho? O, genialna odpowiedź. Lamorożec. Jestem...
Lamorożec.
Lamorożecem. O, lamorożecem jestem. Dobra, ja idę szukać drugiego, następnego quiza, zobaczymy, co mi się trafi, no. O, co cię czeka w roku 2016? Wybierz obrazek, aha, tu jeden obrazek mam wybrać i to tyle, tak? Dobra, wybierz obrazek, wybiorę obrazek pandy, bo lubię. Znajdziesz więcej przyjaciół. Te quizy kłamią. Może spróbuję jeszcze raz, może trafi mi coś fajnego, poczekajcie. Wybiorę sobie o to. Rodzina. Okej, to poprawisz swoje relacje, nie mam problemu z rodziną. Okej, next. Dajmy na to, to na przykład kliknę. Przypływ gotówki. O, dobra, to mi pasuje, dobra, przypływ gotówki, dobra. Rozumiem, no to ja wiem, no będę bogaty przecież, dobra, lećmy za następnym. Czy uda nam się odgadnąć twoje postanowienie noworoczne? No ciekawy ja jestem, jaki tryb życia prowadzi? Nie, no nie chcę mi się na takie odpowiadać, no kurde. Jak w roku 2016 będzie wyglądało twoje życie uczuciowe? No, <laughs> życie uczuciowe Rudego, no. <laughs> Dobre. Miłość jest dla ciebie dodatkiem do życia codziennego. Najważniejsza. Czymś, co daje życiu sens. Skomplikowana? Miłość to czysta chemia. Ciężko stwierdzić. Miłość to coś, co nadaje życiu sens. To wybierzmy to. Jak wyglądasz, kiedy widzisz osobę, która ci się podoba? <laughs> Jaki jest twój obecny status? Jestem singlem i dobrze mi z tym. Jestem singlem, ale przydałaby mi się druga połówka. To jest zdecydowanie to. Czy duża część twoich znajomych jest już po zaręczynach lub po ślubie? Nie, raczej są na to za młodzi. Słuchajcie, no 20 lat, 19. Dobra. Masz jakieś plany na Sylwestra?
Zostaję w domu. Wybierz obrazek. To jest bardzo fajny obrazek. Wybierz cytat o miłości. O kurcze. Prawdziwe historie miłosne nie mają szczęśliwego zakończenia. One się nigdy nie kończą. Chłopak, który naprawdę cię kocha, to taki, któremu powiesz odchodzę.
A on cię pierdzielnie z młotka w ryj.
A nie idź ze mną. A on od razu do tego biegnie. Żałosne. Miłość jest wtedy, kiedy starasz się zaciągnąć drugą osobę do łóżka, a ta nie chce. Znaczy, Jezu, to nie to, to taki inny cytat jest, to z jakiejś książki. Miłość jest wtedy, kiedy starasz się zaciągnąć drugą osobę nie do łóżka. Aha, tu nie do łóżka, ale do swojego życia. Słuchajcie, byłem blisko. <laughs> Przykro jest patrzeć, jak ktoś inny odgrywa twoją rolę w czyimś innym życiu, tak, to jest dobre. Przyjaźń między mężczyzną a kobietą nie istnieje. Zawsze jedno z nich musi chcieć czegoś więcej. Zależy mi. Ale już nie walczę. Dlaczego? Bo już dawno przegrałem. To jest dobre. Słuchajcie. Odnajdziesz miłość. Fuck yeah! W tym roku odnajdę miłość. W końcu! Jezu! W końcu! Słuchajcie. Jestem z siebie dumny. Idę szukać miłości, słuchajcie. Kurde, będę miał miłość. Tylko czemu poszedłem z krzesłem? <laughs> Od razu usiądzie mi na kolanach, kurde. Ta moja miłość. Dobra, lećmy z następnym quiz, zobaczymy, czy coś jeszcze fajnego znajdę. Na kogo wychowasz swoje dziecko? To będzie coś. Właśnie rodził się twój synek. Jaką pieszczotliwą ksywkę mu nadasz? Syniuś? Żuczek? Nie dam mu. Zdrobnienie od jego imienia. O, pięknie. Ma już 2 latka. Bardzo chcesz iść do kina, ale on chce iść z tobą. Co robisz?
Wypierdzielaj do łóżka, nie ci załatwię.
Dzwonię do opiekunki. O, to właśnie to, co przed chwilą powiedziałem. Idę z nim? Pójdzie innym razem. Idę z nim, no co ty no. Minęło już trochę czasu. Twój 14-latek ma już dziewczynę. O kurde, wyrwał dziewczynę. A w sumie to dobrze, jakby nie wiem, gdyby to była dziewczyna i wyrwała chłopaka, to by było dziwne. To wtedy już by było... Nie, dobra. Co? Nie ma mowy. Tylko na to czekałem. Nie obchodzi mnie to. Och, on dorasta. To jest to. Po miesiącu dziewczyna go zdradziła. Twój syn jest załamany. Tak szybko, Jezu, 14-latka już się puszcza. Ja pierdzielę. To jest... Ja nie wiem, co ci ludzie w tych głowach mają w tych czasach, no. 14 lat i już się puszcza po miesiącu bycia z innym chłopakiem, już z innym leci do łóżka. No ja pierdzielę, no ja nie wierzę, chyba że miał 18 lat, no to jak 14-latka sobie wybiera 18-latka, to po prostu wiadomo, że tylko po jedno, żeby ją wyruchać. Przecież to jest logiczne, prawda? Twój syn jest załamany, co robisz? Pożałuje tego ta dziewczyna, pocieszam go, to przez niego, nie dziwię się. <laughs> Tak, kurde, powiedzieć do syna, to by była żenada. Pocieszam go, no co ty. Twój syn się wyprowadza, czy pomożesz mu z urządzeniem mieszkania? Oczywiście, że tak.
Twój syn oznajmia, że będzie miał dziecko. Czy będziesz mu pomagała? Czy, a to pomagała, okej, dobra, to ja jestem kobietą, wcielam się w rolę kobiety. Opiekować się maleństwem? To czemu na zdjęciu? Aha, bo no tak, bo on już się wyprowadził, ma dziecko, dobra, spoko. Oczywiście z przyjemnością, a jakie było w ogóle pytanie? A, czy będziesz mu pomagała opiekować się maleństwem? Czasami mogę pomóc, raczej mu... Oczywiście, z przyjemnością. Mam mi synek? Kuźwa, poczekajcie, kurde, słuchajcie, trochę spieprzyłem robotę, kurde. Ale to nic, będzie mami synek, no wiecie, kurczę. O, jaki kolor miecza świetlnego posiadałbyś w świecie Gwiezdnych Wojen? Z jakiego rodu pochodzisz? Skywalker, Solo, Organa. Skywalker, lubię Skywalkera. Jesteś na misji na planecie Hoth i nagle widzisz dym unoszący się nad górami. Kiedy już dochodzisz, widzisz grupę piratów zajmujących się przewożeniem niewolników na to inne. Co robisz? Podchodzisz do nich i próbujesz ocalić niewolników za pomocą argumentów. Ratujesz uwięzionych, atakując ich, ale nie zabijając. Medytujesz i pokonujesz ich mocą. Idziesz i zabijasz ich wszystkich, każdy kto ci stanie na drodze jest zgubiony. Pokonujesz przemytników podstępem. O, to by było dobre. O, tak. Nie, w sumie wiecie co? Ratujesz uwolnionych, atakując ich. Nie zabijając. Rada Jedi chce przyłączyć się do rady. Aha, chce cię przyłączyć do rady. Ale musisz wypełnić misję. No. Jednocześnie twój przyjaciel prosi cię o pomoc. Co wybierasz? Wypełniasz misję, pomożesz przyjacielowi. A może ten przyjaciel potrzebuje pomocy z tą misją? Co wtedy? Wypełnia misję. Lubisz latać? Kocham. Kocham, kocham. Co byś zrobił, gdyby twój dywan, dawny mistrz Jedi, okazał się Sithem? Próbowałem go zaprowadzić na ścieżkę Jedi poprzez rozsądne argumenty. Straciłem wiarę w przyjaciół, poszedłem razem z nim. Przekonałem go, ale nie zabił. Zabiłbym. Kto jest dla ciebie autorytetem? A ten jest fajny. Niebieski miecz, kurde, chciałem czerwony, to musiałem wszystkich pozabijać i wybrać na końcu Darth Vadera. Ale nie, no dobra, no trudno się mówi, tak, no dobra, bo... Dobra, co tu skanie zaklęć? Wymień trzy zaklęcia niewybaczalne. Avada Kedavra, Crucio, Imperium. Jezu! Reload, sorry, bo to nic nie widzieliście. Imperius miałem na myśli, tak? Co robi zaklęcie Colporatus? Zamyka drzwi i okna, teleportuje, nie istnieje takie zaklęcie, nie istnieje. Zamyka drzwi i okna, jasne, że tak, przecież, że, no przecież, tak, no właśnie. Etymologia zaklęć incendio to ogień, pożar po hiszpańsku, ogień, pożar po łacinie. Śmierć po łacinie, nie, śmierć na pewno nie. Ogień, pożar po łacinie, po hiszpańsku, kurde, brzmi to trochę jak łacina. Kurde, wiedziałem, że hiszpański, no przecież, no.
Kto jest autorem zaklęcia Diffindo? Diffindo Crimpason w celu łatwego odnalezienia włosów? Odcinania włosów, odnalezienia włosów, kuźwa. Diffindo, gdzie są moje włosy? A no tak na głowie. W celu łatwego odnalezienia materiału, w celu... O, kuźwa, jakie o, zgadłem. Typ zaklęcia Lumos Duo to standardowy, codzienny, obronny, obronny, standardowy, o kuźwa, obronny, Lumos Duo, ja pierdzielę, Lumos. Etymologia zaklęcia Accio, przynieś. W dupie to mam, ja pierdzielę, jakie gówno. Jak dobrze znasz Hobbita i Władcę Pierścieni. O, to jest coś dla mnie. Dobra, ostatni quiz, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak nazywa się krasnolud, który przyszedł jako drugi do Bilba? O kuźwa. To nie jest wiedza, tylko pamiętanie to jest. Ten przyszedł jako któryś tam. Chyba Balin. A, wiedziałem. Co w filmie Krasnoludy czekały na Bilba? Czy w filmie Krasnoludy czekały? Nie czekały, co ty. Kto grał na czas przy rozmowie z trollami? Bildo, Nori, Kili. A nie, no w sumie to był Bilbo, no tak, bo on mówił, że oni tacy niedobrzy są. No tak, dobra, okej. Kto to jest? To jest Aragorn. To jest Aragorn. Aragorn, to jest Aragorn. I to jest, nie wiem, czy ogólnie wiecie, ale to jest Duńczyk. To jest Duńczyk. W kim zakochała się Eowina? W Aragornie. Z kim ożenił się sam pod koniec filmu? Z Różyczką. Kto powiedział? On ma robaki, wszyscy mają. On ma robaki, wszyscy mają. No, to powiedział Thorin. Nie, Bilbo, dobra, w sumie racja, dobra, nie, bo, no tak, no dobra. W której części Hobbita jest ta scena? To jest... O, w dupę. Nie pamiętam, ale to chyba Bitwa Pięciu Armii? Niezwykła podróż? A, może i tak, jak oni... To wtedy ich złapali? Nie wiem, kurde. Kto napisał Hobbita? John... O ja pierdzielę, tyle imion, wezmę, zgadnę na to, no dobra, nie. Ilu Thorin miał braci? A nie miał żadnego. Ferin, Borin, Dis, Borin, Dis. Wiedziałem, że tam to myszka mi mignęła. Miejsce akcji Hobbita jest Śródziemie, wyspy na Wielkim Morzu, bliżej nieokreślony teren. Bo Śródziemie. Nazwa Hobbit oznacza mieszkańców nor, mieszkańców baśniowych gór, krasnoludów. Mieszkańców nor. W gęstym, wielkim lesie krasnoludy i pan Baggins zostali zaatakowani przez pająki. Ilu krasnoludów wyrusza w podróż z Gandalfem? 12. Nie, 13, przecież jestem głupi. Który krasnolud nie brał udziału w wyprawie? Zoltan. Jaki aktor gra Legolasa? Orlando Bloom. Kto gra króla Diana? Daina. Barry... Wezmę tego, dał nie ten. Czy ktoś miał taką fryzurę w Hobbicie? Chyba to miała Galadriela, a nikt nie miał. Kuźwa, słuchajcie, to nikt taki nie miał, no ja wiedziałem. To inaczej... Rivendell! Ja wiedziałem, że to jest Rivendell, tylko że źle, bo to przez V się pisze. Kto gra Bilbo Bagginsa? Nie wiem, kurde, kliknę tego. Czy film był kręcony w prawdziwych miejscach? Tak. Tak.
Wioska hobbitów naprawdę istnieje. Gdzieś tam jest chyba wybudowana w Anglii albo gdzieś, nie pamiętam dokładnie. Tak. Słuchajcie, to ostatni quiz to był. Ja się z wami żegnam. Jeżeli wam się podobało, zostawcie
Łapkę w górę.
A jeżeli wam się nie podobało, to coś tam zostawcie, komentarz na przykład. Trzymajcie się, do widzenia, znaczy do zobaczenia w następnym odcinku i tyle. Trzymajcie, pa, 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 pa.